Hej, z tej strony Azzar, witajcie. Dzisiaj gramy w Lucky Islands na serwisie cubecraft.net. Nie mam zbyt dużo czasu, więc od razu przystąpmy do gry i pokrótce wytłumaczę wam, o co chodzi w tej grze. A więc tak, Lucky Island to tak naprawdę Skywarsy, gdzie zamiast skrzyń, w których pojawiają się losowo generowane itemy, pojawiają się Lucky Bloki, z których wypadają losowe itemy. Przy czym różnica jest taka, że niektóre Lucky Bloki potrafią was zabić. Tak, dobrze, gramy teraz na typie team. Tak, mamy tu trzyosobowy team i właśnie znalazłem kilof, co bardzo się przyda, bo tu pełno jest bardzo potrzebnych bloków żelaza, a ja muszę sobie szybko zrobić zbrojkę. Coś mi nie idzie kraftowanie. A poczekajcie, czekajcie, widzicie tego jedzia? Spróbujemy go pokonać. Kurczę, myślałem, że on utknął w tym bloku sandstone'owym. O nie, nie. Dobra, utknął chyba. Uff. I on po zabiciu dropi skrzynię, którą trzymał. Mam diamenty, bardzo dobrze. Zrobimy sobie akurat starszy na budki. I hełm. No i jesteśmy tako jako ubrani. Świetnie, temu panu rzucimy żelazo. No i mamy już miecz, jedzenie, uzbrojenie. Szafa gra. To możemy zostawić. <clears throat> I zobaczmy jeszcze, czy jakieś lucky bloki zostały. Fajne też jest to, że tu jest pełno stogów siana, w których można szybko sobie zapewnić pożywienie. Więc to szybko sobie skrafcimy. Tutaj też jest świetna rzecz, czyli różdżki. Zobaczycie pewnie kilka z nich. Jest na przykład różdżka, która potrafi spawnować slajmy, albo strzelać ogniem, czy też generować osłony. A jest jeszcze różdżka lecząca. A patrzcie, nawet nie wiedziałem, że tutaj na dole jest jakieś zejście na dół wyspy. Zobaczmy, co tam jest. Zaraz, chwilę, chwilkę. O. Aha, dobra, czyli nic tu ciekawego chyba nie ma. O, jest jeszcze blok żelaza. Super, zrobimy sobie klatę. Zaraz. Zaraz, coś chciałeś? Co? No mam blok żelaza. Czy ty go chciałeś? Dobra, potem ci dam trochę żelaza. Co tu jeszcze? Nie no, czegoś chcę. Poczekaj, dam ci trochę chlebków. Zadowolony? Dobra, zamieńmy sobie na żelazo tutaj. I myślę, że zdobędziemy jeszcze trochę drewna. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyda się szybki crafting. O, come on, szybciej. Dobra. I mamy żelazo. Tfu, drewno.
A, tak za dużo czasu nie miałem na nagrywanie czegoś, więc szybko nakręciłem jakiś odcinek, kręcę jakiś odcinek z Lucky Islands. I mamy klatę, ładnie, świetna zbroja. To teraz myślę, że polecimy do góry. Co nie? Czy tam jeszcze coś zostało? Nie, raczej nie. Chociaż wiecie co, wezmę crafting może jeszcze. I widzę, że tam ktoś się próbuje nam dostać na wyspę, bo już spuszczają wodę. Tam dobrze, to wchodzimy do góry. Tam już na nas czekają nasi koledzy. Mam nadzieję, że dobrze się trafią. O, dobra, gościu, ty chciałeś jakąś zbroję. Słuchaj, masz różdżkę, widzę, fajnie. I tutaj trzymaj skórzany napierśnik. No dobra, ciekawe. O, tam mam jeszcze koleżankę, super. I on ma różdżkę, więc może słuchajmy się jego rozkazów. <laughs> Daję ci dowodzenie, bo ja w PvP jestem kiepski, no. O, fajna sztuczka, skoczył i stworzył. Świetnie, to dzięki temu możemy szybko tworzyć mosty bez narażenia zostania strąconym przez łuki przeciwnika. I właśnie, w centralna wyspa to miejsce, gdzie się pojawiają bardziej szczęśliwe Lucky Bloki. Albo tylko szczęśliwe, nie jestem pewien. No, cześć, cześć. O, masz jabłko jeszcze. I może zaraz, co ja ci mogę dać? Mogę ci dać żelazo, masz. Tak więc na pobocznych wyspach mogą się pojawić takie bardzo nieszczęśliwe Lucky Bloki. O, proszę bardzo. Na przykład taka skrzynia. Jedna skrzynia potrafi zawierać różne przyjemne itemy, a inna skrzynia potrafi nas wysadzić, natychmiastowo zabić. Jak takie dwie odróżnić? Otóż ta zła to jest trap chest. Czyli wiecie, ta skrzynia pułapka, która ma czerwoną obwódkę wokół klamki. Oj, o nie, atakują nas. Szybko miecz, miecz. Dobra, jest nas 3 na 1, ale pewnie jego teammate zaraz przyjdzie. Dobra, dajemy, żdem, dajemy. O, udało się, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, goni. Kurczę, mam mało HP. Dobra. Dobra, pokonał go. Było niebezpiecznie. No i zdobyłem jego różdżkę. Czyli zostali się z tamtej wyspy. Tych rzeczy nie potrzebuję. Łuk, super. Mamy przewagę. Macie jeszcze żelazo. O, i ma jeszcze różdżkę leczenia. Więc od razu nas podleczę. No proszę, a nasza koleżanka ma różdżkę slime'ów. Super. Świetnie, świetnie. A, no właśnie, no, zbudowali sobie most do nas. No dobra. Sobie uporządkujemy ekwipunek. Mam dużo chleba, więc może trochę wam dam. O, co się stało? Nie. Dobra. Odlagowało mi. <laughs> Się przestraszyłem.
I teraz idziemy na tamtą wyspę, czy przechodzimy na następną? Chyba, no zobaczymy, gdzie pójdą, ale nie, dobra. On woli zostać, iść do następnej wyspy. I nawet mądrze, bo tam ci pewnie już pozbierali wszystkie lucky bloki i uważaj, bo w ciebie strzelają. Który to? Kurczę, z góry do nas strzelają. Dobra. Na szczęście ja też mam różdżkę i możemy się tak osłonić od tych. O, dobra, zniknął teraz. Możemy się uchronić od ich ostrzału. Kurczę, strzelają jeszcze z drugiej strony. Tutaj, no wychyl się. Kurczę, dobra, trudno. Mi się musi załadować. Różdżki oczywiście nie działają od razu, tylko trzeba poczekać trochę czasu, aż się naładują. Czasem jest to minuta, czasem 45 sekund. Dobra, powoli do przodu. O! Aha, dostała z widmowej strzały. Przynajmniej możemy zobaczyć, gdzie jest. Moja różdżka ma jeszcze cooldown 10 sekund. O, znowu strzela, dobra. Spokojnie, panuję nad sytuacją. I trafiony, super. Albo trafiono. Patrzcie, zostały nam tylko 3 teamy, czyli całkiem źle nam idzie. Tu jeszcze się zabezpieczę. Na wszelki wypadek, gdyby nas z góry chcieli. I tu zrobimy przejście. Nie wiem, gdzie się podziała nasza koleżanka. Pewnie jeszcze zbiera jakieś materiały. On spadł, to ja też zajdę. Się podleczę trochę. No i dobrze, gdzie oni są? Chyba musieli wejść na górę. No nie wiem, bo mogą nas jakoś zrzucić. I możemy się boleśnie potłuc, spadając na dół. To trochę kiepsko. Dobra, gościu, zamierzamy tak krążyć w kółko przez 10 minut? Halo? O, no dobra, zaczekamy, może zaczekajmy, aż trzecia osoba z teamu dojdzie. No dobra, postanowiliśmy, że <laughs> w końcu, że dojdziemy na górę. Czekajcie, byłem po złej stronie półpłytki. Teraz wchodzimy na górę. Myślę, że jak dwóch naraz wejdzie, to To któremuś z nas uda się dojść na górę. A, to jest tutaj. Gdzie on wchodzi? Jeszcze wyżej. Dobra, na szczęście mam kilof. Czy ja mam siekierę? Dobra, mam. To się dostaniemy na górę. Mam nadzieję, że nie czyhają tam na nas z jakąś pułapką. Bo to by było kiepskie. A dobra. Dobra. Czyli to jest to miejsce. Zobaczmy. Mogą być tutaj za każdym zakamarkiem. Dobra, to jest przyjaciel. A, patrzcie, tutaj. Musi się do góry dostawać. Słuchaj, gościu, chyba są u góry. Dobra, zobacz, tam są u góry. Halo? U góry. No, na pewno tam musieli wchodzić. Chociaż nie, może tam się dostały po lucky bloki tylko. Dobra. Dwa teamy zostały. O. Okej, dobra, zobaczmy, co ma nam do pokazania. Aha, czyli oni się dostali na kolejną wyspę, dobra. Szybko przejdźmy. Tu ma pozostałości po otwieraniu Lucky bloków. Słyszę, jak ktoś strzela. A, to nasza koleżanka. To jak ona się tu dostała? <laughs> Dobra, on tam szukał góry, ale widzę, że oni są tutaj. Musimy ich dorwać albo jego. Tam chyba tylko jedna osoba została. Dobra, to idziemy? Wszyscy troje. Dobra, nie ma szans, 3 na jednego. Jedziemy. A, dobra, dobra, dobrze nam idzie. Ucieka, zwiewa. Orzesz ty. Różdżka TNT. Kurczę, rzucił perłą. Nic z tego. Uciekł nam. Ech, no dobra. A, polaz na główną wyspę. Ej, nie pij, nie pij, nie pij. Ja mam tu różdżkę specjalną. A, dobra, zdaje mi się, że poszedł na centralną wyspę. Tam, a, tam poszedł. I teraz się rzucił na centralną wyspę. No, dobra, dobra. Ja go stamtąd chyba nie zestrzelę. Popatrzcie, tam jest, na centralnej. O, jeszcze blok żelaza. Dobra, to się trochę tutaj przegrupujmy. Hej! Chyba coś... No dobra, ucieka. Halo? Halo, no nie uciekaj, tylko... Zobacz, tutaj mam coś dla ciebie, proszę bardzo. Ech, ten moment, kiedy chcesz coś dać teammate'owi, a ten ucieka.
Dobra, jest 3 na 2. Nie wiem, gdzieś ten drugi gostek ukrył. Ale idziemy w tą stronę. Tu jest kolejna wyspa. Jestem pewien, że nie powinniśmy iść w pojedynkę. Bo tak to ma... Tylko w ten sposób możemy to przegrać. Aha. Mam nadzieję, że tam koleżanka sobie poradzi. Dobra, wchodźmy do góry. A, nie, nie wejdziemy sobie. <laughs> Spryciarz zniszczył drabinkę. Dobra. Słuchajcie ludzie, on jest na środku, mid. Już się przyszykujcie. Gościa tam nie widzę. O! O rany, co to za TNT? Poczekaj. Okej, gostek atakuje. Szybko, ale podleczymy się i atakujemy go. Daj jeszcze, daj, daj, daj jeszcze. O, czy on spadł? <laughs> Lol, dobra, to był ostatni z ich drużyny. Wygraliśmy to. <laughs> Mieliśmy i szczęście w Lucky Blockach i naprawdę fajnych teammateów. O, to było niezłe. No, to by było z tej strony tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i życzę wam wesołej Wielkanocy. I widzę, że trochę laguje. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, z tej strony Azzar. Cześć!